W świątecznym nastroju i bardzo radośni pragniemy złożyć życzenia pełne zdrowia, szczęścia i miłości.
Święta, wspaniały to czas, zdarzają się tylko raz, więc cieszmy się i radujmy, życzeń sobie nie żałujmy.
Z dźwiękiem dzwonów melodyjnych wraz z opłatkiem wigilijnym w dzień Bożego Narodzenia się serdeczne pozdrowienia.
Pada śnieg, suną sanki. Jest renifer, są bałwanki. Śnieżki z nieba już spadają i życzenia swe składają.
By się wiodło znakomicie, by wesołe było życie, święta będą wyjątkowe, a prezenty odlotowe.
Jest taki czas, co łzy w śmiech zmienia, jest taka moc, co smutek w łzy przemienia. Jest taka siła, co spełnia marzenia, to właśnie magia świąt Bożego Narodzenia.
Małą gwiazdką przed świętami przyjmij, proszę, życzeniami. Może spełni się marzenie, białe Boże Narodzenie.
Lub gdy przyjdzie ci ochota, niech to będzie gwiazdka złota, bo gdy spada taka z nieba, wtedy zawsze marzyć trzeba.
No a jeśli tak się zdarzy, że srebrzysta ci się marzy, możesz także taką zdobyć i choinkę nią ozdobić.
Gwiazdka gwiazdce zamrugała i choinka lśni już cała. Naszych marzeń jest spełnienie, bo jest piękna jak marzenie.
Radosnych świąt Bożego Narodzenia, rychłego spełnienia każdego marzenia, ciepła, wiary i życzliwości życzę Ci, łącząc wyrazy serdeczności.
W noc wigilijną w blasku świec melodia kolęd płynie w mrok. Niech Ci przyniesie radości moc i wiele szczęścia w nowy rok.
W mieście Zbawiciel się rodzi, niech się wam mile najlepiej powodzi. Niech wam służy szczęście o każdej godzinie i niech was dobro nic w życiu nie minie.
W te święta niech świat się weseli wkoło, śmiało magią snów cudownych niech wyśni i rozkołysze serca świąteczną swą pieśnią i zalśni pogodą najlepszą dla wszystkich.
Niechaj w szczęściu życie mija, zdrowie niechaj zawsze sprzyja w dzień Bożego Narodzenia, takie ślemy wam życzenia.
Zimowych świąt w uczuć gorącej atmosferze życzę Wam serdecznie, mocno i szczerze, a w ciągu całego nowego roku pomyślnego zdarzeń toku.
Niechaj Boże Narodzenie stępi wszelkich bólów lody, niech usunie wszystkie troski, a otworzy szczęścia grody.
Niechaj przy najlepszym zdrowiu życzę szczęścia o promieniu w nadchodzącym nowym roku. Oto szczere są życzenia.
Każdy już czym prędzej bieży, by dołączyć do pasterzy. I ja śpieszę z życzeniami, bo nie mogę być tam z wami.
Zdrowia, szczęścia, pomyślności i niech dobroć wśród was gości i niech Boga wielka moc na was spłynie w świętą noc.
Szczęścia, co radość daje, miłości, co niesie pokój, zdrowia, co rodzi wytrwałość, wiary, co nadzieję prowadzi.
Dni wypełnionych do końca, nowych wschodów słońca i niech więcej takich rzeczy nowy rok ci użyczy.
Staropolskim obyczajem, gdy w Wigilię gwiazda wstaje, nowy rok zaś cyfrę zmienia, wszyscy wszystkim się życzenia.
Przy tej pięknej sposobności my życzymy Wam radości, aby wszystkim się darzyło, z roku na rok lepiej było.